Hej, tu Agata. Przy aplikacji cieni do powiek należy zachować niezwykłą dokładność. Odpowiednio nałożonym kosmetykiem możemy skorygować kształt oka, rozświetlić jego kącik, a także podkreślić dolną linię rzęs. Wszystko to zrobimy za pomocą wielozadaniowego aplikatora. Eye Pencil Crease Brush numer trzy marki Say Makeup to profesjonalny pędzel z włosiem w kształcie tak zwanej kuleczki. Pozwala precyzyjnie nabierać właściwą ilość cieni, gładko je rozcierając i blendując. Doskonale sprawdzi się w budowaniu efektu smokey eye. Pędzel ma drewniany lakierowany trzonek z numerem i nazwą. Jest poręczny i łatwo się prowadzi. Jego włosie jest krótkie, zbite oraz zaokrąglone. Świetnie dopasowuje się do wszelkich wypukłości. Nie kłuje oraz nie uczula. Pędzel marki Say Makeup wykonano ręcznie. Po użyciu myjemy go w ciepłej wodzie z dodatkiem mydła lub szamponu. Następnie osuszamy ręcznikiem papierowym i pozwalamy mu całkowicie wyschnąć.